Going harder, we are more than numbers, standing in this
Witam z tej strony GamingPainting i dzisiaj będziemy wbijać jakieś tam pucharki sobie powbijać, na przykład Miko na 1050, coś takiego. Na przykład na tej mapie. I gramy. Też sobie obejrzałem odcinek, co zrobić, żeby konto nie zostało zbanowane. I zapraszam też Was na Discorda w linku. A my przechodzimy do gierki.
Going harder, we are more than numbers, standing in this hate. Going louder, we are all one color, standing in the way. Join the army of the shadows. Join the army of the shadows. Join the army of the shadows, shadows, shadows. Join the army of the shadows.
No niestety jednak trzecie miejsce. Niepotrzebnie tam skakałem na tą szelkę. W ogóle zobaczcie mój profil, tak wygląda. Może jeszcze później zagramy jedną rundkę kitem, kto wie. Albo Spike'iem, też kto wie. I przechodzimy do następnej gierki. No, moje randomy to stan umysłu. Więc teraz zagram Spike'iem, ale już na starcie z tercetem. No bo na duo nie ma sensu.
Gratulacje, prawie już byśmy się wywalili. Nie no, skill issue moich randomów. Nie wytrzymam zaraz. Minus 7. Wiem, co robię i bo gram na 1164. Jak teraz wygramy, gram kolejną rundę. A później zobaczymy, poszukamy sobie jakiegoś teammate'a, na przykład, o, na przykład tego. I powbijamy sobie później, więc gram. Dostałem już depresji przez moje randomy. Teraz zobaczycie skrót meczy i skill issue moich randomów.
Beat, dobry bas, autostrada, lewy pas i nowe miejsce, gdzie nie oceniają nas. Wchodzę w to bank, kiedy uśmiech zdobi gaz i moja przestrzeń. Drodze, rodzę nowy plan. Beat, dobry bas, autostrada, lewy pas i moja przestrzeń. Moja przestrzeń, moja przestrzeń. Potrzebna mi przestrzeń, w drodze rodzę nowy plan. Beat, dobry bas, autostrada, lewy pas i nowe miejsce, gdzie nie oceniają nas. Wchodzę w to bank, kiedy uśmiech zdobi gaz i moja przestrzeń. W drodze rodzę nowy plan. Beat, dobry bas, autostrada, lewy pas i nowe miejsce, gdzie nie oceniają nas. Wchodzę w to bank, kiedy uśmiech zdobi gaz i moja przestrzeń. Rodzę nowy plan. Beat, dobry bas, autostrada, lewy pas i nowe miejsce, gdzie nie oceniają nas. Wchodzę w to bank, kiedy uśmiech zdobi gaz i moja przestrzeń. Drodze rodzę nowy plan. Beat, dobry bas, autostrada, lewy pas i moja przestrzeń. Moja przestrzeń, moja przestrzeń. Potrzebna mi przestrzeń, w drodze rodzę nowy plan. Beat, dobry bas, autostrada, lewy pas i nowe miejsce, gdzie nie oceniają nas. Wchodzę w to bank, kiedy uśmiech zdobi gaz i moja przestrzeń. W drodze rodzę nowy plan. Beat, dobry bas, autostrada, lewy pas i nowe miejsce, gdzie nie oceniają nas. Wchodzę w to bank, kiedy uśmiech zdobi gaz i moja przestrzeń. Rodzę nowy plan.
Going harder, we are more than numbers. Standing.